Więc kiedy poznałem Marka Siemka, to miałem poczucie, że to jest jeden z niewielu polskich filozofów, którzy by znakomicie pasowali do ścieżek Olimpii Greckiej, a jednocześnie który by dotrzymał kroku w rozmowie z Heglem. Wydaje mi się, że Marek nie tylko zajmował się filozofią, nie tylko nią żył, ale on był chodzącą, żywą filozofią we własnej postawie i pokazywał, że tam, gdzie myślenie jest na serio, to stawka w grze jest zawsze bardzo dramatyczna, paradoksalna i wymagająca często samotnego przeciwstawiania się potocznym czy dominującym sytuacyjnie opiniom. Nie darmo sądzę, że, że o Marku można jako jednym z niewielu powiedzieć to samo, co profesor Barbara Skarga powiedziała kiedyś o naszym wileńskim filozofie Henryku Elzenbergu, że to jest arystokrata ducha, gdzie w szczególności on rozumie, że wartość walki nie rozstrzyga się taką pragmatyczną kalkulacją szans powodzenia, ale że dotyczy rangi sprawy, o którą się toczy. I on od Greków wydobył taką paradoksalną definicję filozofii, że to jest uporczywy wysiłek podejmowania tego, co konieczne i niemożliwe zarazem. Że w tej przestrzeni zadań intelektualnych, ale także etycznych, poszukujących troski o racjonalność organizowania życia społecznego, jest wyzwanie logos i wyzwanie praksis, poszukiwania języka ponadczasowego, ale i wysiłków w nadążaniu w językowym ogarnianiu świata za tym, jak nam bardzo się wymyka. Więc że, że poza dominacją mniemań potocznych jest także wysiłek rozpoznawania głębokich prawd. Marek Siemek pamiętam w osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy byliśmy w euforii solidarnościowej, kiedy chcieliśmy czuć się podmiotowo zorientowanymi, był tym, kto paradoksalnie, wbrew nawet docenianym przez siebie i promowanym myślicielom frankfurckim, wygłosił na jednej z konferencji krytykę rozumu nieinstrumentalnego. To znaczy chciał pokazać, że przedmiotowość traktowania sama w sobie nie musi być wykluczana z jakości interakcji. I tu był niezwykle wyrafinowanie partnerem i współdyskutującym, współmyślącym z Heglem. I może najciekawsza rzecz dla mnie, która jest świadectwem tego, że, że nawet taki niezwykły filozof, tak głęboko i y, wszechstronnie myślący o życiu, pod koniec swojego y, losu y, filozoficznego zetknął się z takim dla niego samego y, Ozdrowieńczym, otwierającym mu oczy na sytuację, której sam filozof by nie wymyślił sytuacją. Mianowicie, kiedy po udarze spotkałem go w szpitalu, on sam z wielką dumą i zadumą jednocześnie powiedział do mnie: zobacz, Lech, umiem wstać i wreszcie wiem, jakie to ważne móc cieszyć się radością w obcowaniu z własnym ciałem i, i, i byciem jego, je, jego podmiotem. To pokazało, że w życiu my bywamy zaskakiwani przez taką głębię doświadczenia, która zmienia perspektywę filozoficzną nawet tak wybitnemu umysłowi jak Marek Siemek. No więc pamiętam jeszcze jeden moment, który był zaskakujący dla Marka filozofa i Marka człowieka i który mam ciągle przed oczyma. Mianowicie po udarze, kiedy odwiedziłem go w szpitalu, Marek już był na tyle w rehabilitacji zaawansowany, że siedział na krześle, rozmawialiśmy i w którymś momencie powiedział mi o najważniejszym swoim doświadczeniu filozoficznym, że oto dzięki temu dramatycznemu wydarzeniu on odkrywa dla siebie radość człowieka czującego smak zdolności do wstawania z krzesła, do panowania nad własnym ciałem, do przywrócenia sobie zrozumienia życia jako tego, które jest wypełnione radością, której my często nie doceniamy, nie zauważamy, a właśnie ta dramatyczna sytuacja pokazała mu smak bycia bytem cielesnym, cieszącym się i oczywiście z dumą i zadumą można było potraktować tę sytuację jako nowe doświadczenie filozoficzne, które zaskoczyło tak wybitnego filozofa, jakim jest Marek. Ja go zawsze pamiętam jako człowieka niezwykle skupionego, charyzmatycznego, stąd ta formuła, że i wielki jak myśliciel grecki, i wielki jako jedyny potencjalny interlokutor Hegla. Człowiek, który potrafił mieć subtelną analizę filozoficzną, wcale nie czując się analitykiem. Człowiek, który pokazał inne oblicze marksizmu, wcale nie powielając wzorów uprawiania marksizmu dominującego w środowisku. Człowiek zatem, który pod wieloma względami był samotny. Marek był człowiekiem życia, tak? Który życie smakował, który wiedział, że można także buntem, także kpiną, także sprzeciwem wobec potocznych i dominujących zachowań coś pokazać. Marek mógłby, Marek dla mnie jest taką hybrydą Diogenesa i także Sokratesa oczywiście.
Jak arystokrata ducha mam wrażenie, że on czasami miał poczucie, że jest ponad szereg sporów, które się toczą. Dlatego nawet czasami miałem mu za złe, że będąc tak wybitnym filozofem za, za mało dramatycznie sprzeciwiał się różnym skłonnościom naszego środowiska. Ale być może to właśnie była ta stoicka mądrość i ten dystans, który pozwalał mu wykonywać pracę i mieć w myślach za przedmiot sporu ludzi pokroju Hegla.
Okej.